Miejmy nadzieję, nie tę lichą, marną, co rdzeń spróchniały w wątły kwiat ubiera, lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera. Miejmy nadzieję, nie tę chciwą złudzeń, ślepego szczęścia płochą zalotnicę, lecz tę, co w grobach czeka dnia przebudzeń i przechowuje oręż i przyłbicę. Miejmy odwagę, nie tę jednodniową, co w rozpaczliwym przedsięwzięciu pryska, lecz tę, co wiecznie z podniesioną głową nie da się zepchnąć z swego stanowiska. Miejmy odwagę, nie tę tchnącą szałem, która na oślep leci bez oręża, lecz tę, co sama niezdobytym wałem przeciwne losy stałością zwycięża. Miejmy pogardę dla rzekomej sławy i dla bezprawia potęgi zwodniczej, lecz się nie strójmy w płaszcz męczeństwa krwawy i nie brząkajmy w łańcuch niewolniczy. Miejmy pogardę dla pychy zwycięskiej i przyklaskiwać przemocy nie idźmy, ale nie wielbmy poniesionej klęski i ze słabości swojej się nie szczyćmy. Przestańmy własną pieścić się boleścią, przestańmy ciągłym lamentem się poić. Kochać się w skargach jest rzeczą niewieścią, mężom przystoi w milczeniu się zbroić. Lecz nie przestajmy czcić świętości swoje i przechowywać ideałów czystość. Do nas należy dać im moc i zbroję, by z kraju marzeń przeszły w rzeczywistość. Do nas należy dać im moc i zbroję, by z kraju marzeń Przeszły w rzeczywistość.
Dziękujemy pięknie Stryjence Monice. Specjalnie dla nas to przygotowała.
Jesteśmy przy pomniku Adama Asnyka. Jest wśród nas. To jest człowiek, który nie tylko walczył za Polskę jako członek Rządu Narodowego w Powstaniu Styczniowym, w tragicznym Powstaniu Styczniowym. W Powstaniu Styczniowym, które nie tylko było klęską militarną, ale było tragedią narodu. I on, świadomy tej klęski, zostawił nam wiersz. Wiersz, który nosi tytuł Miejmy nadzieję. Znacie ten wiersz. Znamy ten wiersz. Próbowano nam ten wiersz przeinaczyć. Próbowano nam go podać w formie miejcie nadzieję. Nie, my jesteśmy między swemi, ta nadzieja należy do nas.